W dzisiejszym odcinku omówimy sobie uproszczony system uznawania kwalifikacji w przypadku świadczenia usług transgranicznych. System ten jest adresowany do osób, które mają prawo wykonywać dany zawód w państwie pochodzenia, państwie macierzystym. W razie przeniesienia się do innego państwa, państwa przyjmującego lub okresowych wyjazdów w celu tymczasowego i okazjonalnego świadczenia usług lub wykonywania zawodu na terenie państwa przyjmującego. Aby można było zastosować uproszczony system uznawania kwalifikacji, muszą zostać spełnione następujące warunki określające usługę transgraniczną, czyli usługodawca to jest osoba, która zamierza świadczyć usługi na terenie państwa przyjmującego, posiada kwalifikacje zawodowe do wykonywania danego zawodu albo do podejmowania lub wykonywania danej działalności w swoim państwie pochodzenia i może świadczyć usługę transgraniczną, jeżeli jej zawód albo działalność są regulowane w państwie pochodzenia albo nie są regulowane w państwie pochodzenia, ale osoba ta wykonywała ten zawód albo tą działalność w co najmniej jednym innym państwie członkowskim Unii niż państwo pochodzenia w okresie co najmniej roku przez ostatnie 10 lat, albo ukończyła kształcenie regulowane. Tak jak już wspomniałam, system ten jest systemem uproszczonym, dlatego od usługodawcy zamierzającego świadczyć usługę transgraniczną nie wymaga się posiadania prawa wykonywania zawodu regulowanego albo działalności regulowanej przyznanego na podstawie decyzji wydawanej w standardowym systemie uznawania kwalifikacji przez odpowiedni organ. Nie wymaga się również członkostwa w organizacji zawodowej, ani rejestracji w organizacji zawodowej lub wpisu do rejestru zawodowego prowadzonego przez uprawniony organ. Dotyczy to zawodów, które wymagają członkostwa w różnego rodzaju samorządach zawodowych, a więc osoba, która zamierza świadczyć tylko i wyłącznie okazjonalnie lub czasowo swoje usługi na terenie państwa, mimo że gdyby ubiegała się o wydanie decyzji o uznaniu tych kwalifikacji, musiałaby do takiego samorządu przystąpić w zakresie usług transgranicznych, nie jest do tego zobowiązana. Ponadto usługodawca nie musi również rejestrować działalności w systemie ubezpieczeń społecznych w celu dokonywania rozliczeń związanych ze świadczeniem usługi transgranicznej na rzecz osób ubezpieczonych.
Jednakże usługodawca obowiązany jest do zgłoszenia świadczenia usługi do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, co zobowiązany jest zrobić przed rozpoczęciem świadczenia tej usługi, a w nagłych przypadkach także po jej zakończeniu. Przed przystąpieniem do świadczenia usługi transgranicznej, w związku z tym usługodawca zobowiązany jest tylko do złożenia oświadczenia właściwemu organowi wraz z informacją o posiadanej polisie ubezpieczeniowej lub innych środkach ubezpieczenia. Dotyczy to zawodów, w których w Polsce również wymagane jest posiadanie ubezpieczenia od odpowiedzialności cywilnej w celu uniknięcia sytuacji, w której usługodawca mógłby wyrządzić szkodę, która nie zostałaby pokryta. Takimi zawodami, które wymagają posiadania ubezpieczenia odpowiedzialności cywilnej, jest na przykład zawód adwokata lub radcy prawnego. Jeżeli usługodawca zamierza okazjonalnie świadczyć usługę również w kolejnych latach, to w każdym roku, w którym usługa będzie świadczona, zobowiązany jest do odpowiedniego organu złożyć tożsame oświadczenie, czyli jest ono składane cyklicznie wraz z cyklicznym świadczeniem usług. Przed chwilą omówiłam kwestię składania oświadczenia. Jeżeli usługodawca składa je po raz kolejny w ramach świadczenia usługi cyklicznie, jednakże jeżeli usługodawca zamierza świadczyć na terenie Polski usługę pierwszy raz, to wraz z oświadczeniem zobowiązany jest do przedłożenia również organowi dokumentów, które potwierdzałoby jego obywatelstwo, zaświadczenie, że wykonuje zawód albo działalność w swoim państwie pochodzenia zgodnie z prawem oraz że nie obowiązuje go zakaz wykonywania zawodu albo zawieszenie w wykonywaniu tego zawodu. Zobowiązany jest również przedłożyć dokumenty potwierdzające jego kwalifikacje zawodowe, a także udokumentowanie doświadczenia zawodowego w wykonywaniu tego zawodu lub świadczenia takiej usługi transgranicznej przez okres jednego roku w okresie ostatnich 10 lat na terenie innego państwa członkowskiego. Dodatkowo w celu ochrony polskich obywateli w zakresie wykonywania przez obywateli innych państw zawodów, czy też świadczenia usług związanych z ochroną zdrowia, bezpieczeństwem publicznym lub pracy z dziećmi, Usługodawca powinien przedłożyć zaświadczenie o braku zawieszenia prawa wykonywania zawodu lub o niekaralności. Ale dotyczy to tylko i wyłącznie przypadków, w których takie zaświadczenie byłoby wymagane również dla obywatela polskiego. Dodatkowym dokumentem jest również oświadczenie potwierdzające znajomość języka polskiego w stopniu wystarczającym do świadczenia danego rodzaju usługi. Ma to zwłaszcza znaczenie w przypadku zawodów związanych z ochroną zdrowia, kiedy usługodawca powinien w sposób dostateczny porozumieć się na przykład z pacjentem. Usługodawca powinien również złożyć zaświadczenie określające charakter, okres, rodzaj wykonywanej działalności wydane przez państwo macierzyste. I dotyczy to w przypadku działalności związanej ze zdrowiem lub bezpieczeństwem publicznym. Dziękuję zatem za uwagę. Podsumowując, należy wskazać, że świadczenie usługi transgranicznej pozwala obywatelom państw członkowskich Unii Europejskiej świadczyć usługi w Polsce bez skomplikowanego procesu uzyskania decyzji o uznaniu ich kwalifikacji zawodowych, jednakże tylko w przypadku, jeżeli są to usługi świadczone okresowo i okazjonalnie. Jednakże stanowi to ułatwienie w przypadku wykonywania niektórych zawodów bez uzyskiwania skomplikowanych dokumentów i udziału w procesie uzyskiwania zezwoleń. Dziękuję.